Wiem, że była taka... Cichaj tam. Dobra, jest chyba, tak.
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Co się stało?
Kto to napisał?
Ale co się stało?
Powiedz mi tylko, co się stało, bo ja nie wiem. Nie płacz, Karol.
Ja też nie wiem, co się stało.
Jest taka grupa ministranci, bo ja jestem ogólnie ministrantem i ktoś wysłał na tą grupę lubię dupę i zobaczyło to 10 osób, w tym ksiądz i napisał chłopcy kultury trochę.
To daj, mogę, czekaj.
Nie.
Czekaj, napisz na tej grupie, że przepraszam, zabrali mi telefon, ale nie płacz.
Teraz mam przewione.
Nie, Karol, będzie dobrze. Powie, że ktoś ci zabrał telefon.
Karol, napisz na tej grupie, że przepraszam, kolega mi zabrał telefon.
Nie.
Ej, to jest jakieś wyjście z sytuacji, że mógłby powiedzieć Boxdelowi, że na przykład Ferrari mu zabrał telefon, albo Szachta. I że to oni pisali do Magdy.